Nie mamy dzieci, ale tak na przyszłość jestem ciekawa twojego zdania. Wyobraź sobie, że jesteś w centrum handlowym i masz córkę w wieku 2-3 lat, czyli jeszcze mała, ale coś już rozumie. I ona mówi, że chce do toalety. Do jakiej toalety jej zabierzesz? Męskiej czy damskiej? Przyjmijmy, że nie ma pokoju dla dziecka, a w męskiej toalety są pisuary otwarte. Co wtedy zrobisz?
To nieoczywiste pytanie. Myślę, że do męskiej. No ogólnie, nawet, że tam te pisuary i tak dalej, po prostu zamknij oczy, doprowadzę do kabinki, zrobimy sprawę, zamknij oczy, wyprowadzę i tyle.
Nie wiem, jak postąpić z punktu widzenia psychologii.
Też szczerze nie mam takiego pojęcia, więc możecie napisać też w komentarzach, co wy myślicie na taką sytuację, do jakiej kabinki lepiej pójść, jak rozwiązać. Jesteśmy też ciekawi tego.